Cześć, Lociak z tej strony, witam wszystkich bardzo serdecznie w 20. odcinku serii Jaki survival? <laughs> Hashtag, Boże, co? <laughs> Hardcore na kwarantannie, Boże! Słowo na dziś to hashtag, hashtag i wszyscy dajemy łapeczkę w górę i słuchajcie, wychodzi na to, że skoro to jest 20 odcinek, to znaczy, że wygrałam kolejny zakład. Tak myślę, tak mi się wydaje przynajmniej. Słuchajcie, miałam dotrwać do 20 odcinka i dotrwałam. Nie było mówione, że mam przeżyć w tym 20 odcinku, ale skoro dotrwałam do 20 odcinka, znaczy, że nie jest źle. Ostatnio byliśmy w Netherze, tak sobie troszeczkę pozwiedzaliśmy, w tym oto dupku. I wiem, pamiętam, że potrzebuję dużo strzał, żeby tam iść, ze względu na to, że tam są gasty, są blazy, które lepiej z odległości. Co jeszcze? Kurde, nie pamiętam. No, przede wszystkim chodzi o to, że potrzebuję dużo, dużo strzał, a mam ich dopiero 24, więc troszeczkę będziemy musieli nad tym popracować i <laughs> zupełnie nie mam pomysłu, jak to zrobić. Znaczy na pewno, na pewno, na pewno, na pewno, na pewno, na pewno, na pewno. Zakręciłam się, sorry. Tak to jest, jak się nie gra jakiś czas w Minecrafta. Ale muszę wam, słuchajcie, przypomnieć, że od przyszłego poniedziałku, czyli od, to będzie który? 17? Prawdopodobnie już od niedzieli albo od poniedziałku przez 2 tygodnie nie będzie filmu, ponieważ wyjeżdżam na wakacje. Ja wam jeszcze przypomnę w takim osobnym filmie, więc spoczko, no ale już tak uprzedzam, żebyście nie byli zdziwieni, że coś jest nie tak. Jajka! Tak, jajka, wiem. Jajkami mogę rozwalić kurki. Znaczy, co ja gadam w ogóle? Gdzie są moje seeds? Aha, tutaj są moje seedsy. Jajkami mogę rozwalić kury, tak. Potrzebuję więcej kur, żeby je zabić, żeby mieć piórka. Z piórek można robić te. Jak one się nazywają? Strzały. Tak, także dzień dobry panie kurki, czy panie kurki. A w ogóle mi się dźwięk nagrywa? Dobra, nagrywa się. Okej, jedna pani kurka. Pan kurek nie, ale pani może z panem. A pani... Czy ty ujeżdżasz, przepraszam? Dobra, idźcie, róbcie się, rozmnażajcie się. Tak, to będzie bardzo czasochłonne. Ale może z tego jajuszka... Nie, nie będzie. Ale tu jeszcze jedno jajuszko jest. Też nie będzie. No to mamy, słuchajcie, przypał. <laughs> Ta, no to mamy, słuchajcie, naprawdę problem. Tak się zastanawiam. Jak jeszcze można rozmnożyć kury, żeby ich było więcej? Wodę mają, tylko że po tamtej stronie może bym tutaj jakąś wodziankę zrobić. Chociaż nie, bo jak będę cały czas w niej pływać, to jeszcze nie będę mogła ich połapać. Kurde, wiecie co? Naprawdę mam zagwozdkę, jak to rozegrać. Na pewno mogę polować na...
Na te dupki, które się tutaj respią, w sensie szkielety. Ale to jest dosyć ryzykowne ze względu na to, że tam się też również respią inne moby. Więc nie bądźmy tacy hop do przodu. Za to, wiecie co, ja bym może zbudowała im osobną zagrodę. Tylko tak zagroda w zagrodzie będzie słabo wyglądać, nie? Kurde, poczekajcie, muszę pomyśleć. Muszę pomyśleć, jakby to zrobić, bo one sobie biegają luzem i im jest tak dobrze. Wodę też mają, więc jest im dobrze. Czego one jeszcze potrzebują? Światła, no to światło mają. Uuu, mam zagwozdkę. No dobra, to w takim razie inaczej. A spróbujmy rozmnożyć jeszcze przy okazji, jak już mamy. Czym się rozmnaża? Tym, wheatem. Krówki sobie rozmnóżmy. Dlaczego? Dlatego, że potrzebuję skóry na książki. I to bardzo potrzebuję skóry na książki. Ja co, ja mam tylko dwie krowy? To jest jeszcze jedna. I któraś z pań może by chciała, co? No to wy? Dobrze, super. Książki potrzebuję. O, to możemy się w sumie tymi książkami zająć. O nie, nie możemy się jeszcze zająć. Też potrzebuję sporo... Jezu. Ogólnie jestem w takim momencie, że ja mam bardzo dużo rzeczy do zrobienia, nie mam na to surowców. I to mnie bardzo boli, także może opróżnijmy sobie ekwipunek tak na szybko. O, tych nasionek też mam bardzo dużo. Ogólnie jest 30 stopni. 32? Zaraz nawet mogę sprawdzić tak na szybko, chociaż wątpię, żeby to był dobry pomysł. Włączą się jakieś dziwne strony. Znając życie, tak. Pogoda. 29 stopni aktualnie. Więc ja się po prostu roztapiam w tym momencie i wszystko <laughs> inne w moim mieszkaniu też się roztapia. A jeszcze weźcie pod uwagę to, że mam zamknięte okno i świeci na mnie światło, które również wytwarza ciepło. A wentylatora nie włączę, bo zabrałby cały show. <laughs> Ta. Co możemy, słuchajcie, zrobić przez ten czas? Bo już tak mamy 5 minut odcinka, ja tak naprawdę nic nie zrobiłam, tylko sobie gadam i gadam i gadam. Chyba wydaje mi się, że jesteśmy w kropce. I to w takiej porządnej kropce. Bo też zwierzątek nie pozabijam, póki nie będę ich miała o wiele więcej. To byłoby marnotrawstwo. O, świetnie. Serio. Naprawdę. <laughs> Czyli tak giną śmiercią tragiczną wszystkie rzeczy tutaj. Okej. Tutaj nam się trzy rozrosły. Pięknie, ładnie. Zasadzimy sobie może ziemniaczka, co? Bo ziemniakami można... Świnie!
Dobra, nie to. Słuchajcie, a może poszukamy świń? Tylko gdzie jest słońce? Tu jest słońce. Ja sobie nigdy nie spisywałam chyba koordynatów świń, nie? Ale wydaje mi się, że gdzieś powinny w okolicy być. Dlaczego bym miała sobie nie sprowadzić świń, skoro i tak czekamy? Zresztą trochę te zwierzątka podrosną. O, tu jest jedna świnka przecież. O, i tam są jeszcze dwie. No to świetnie. Dzień dobry. Zapraszam panią. Pani świnko, zapraszam do naszej zagródki. Będziemy sobie razem żyć i będziemy... Oj, będziemy się <laughs> rozmnażać. Au. No, dobra. Dziękuję pani świnko. Świnka Pepa. <laughs> O Boże, jaka ta bajka jest głupia. <laughs> Podoba mi się taka jedna scena, w której świnka dzwoni do swojej chyba przyjaciółki czy przyjaciela i mówi, że nie potrafi gwizdać. <laughs> Znacie tą scenę? No i że to jest bardzo trudne i że jak to się robi. Trzeba złożyć usta w dzióbek i dmuchać. I ta, nie wiem, czy to krówka, czy owca, czy cokolwiek to tam było, nie? Pyta się o tak i składa te usta i po prostu... Dobra, ja nie mogę gwizdać, bo ja mam aparat, ale... O właśnie. I <laughs> świnka Pepa tak się zdenerwowała, że po prostu się <laughs> rozłączyła z nią. To jest moja ulubiona scena ze świnki Pepy. Boże, to scena jest najlepsza na świecie, nie? Autentycznie najlepsza scena na świecie, jakakolwiek w ogóle w bajkach. Nie znam lepszej sceny, jaką <laughs> mógłby ktokolwiek wymyśleć. O, Boże, myślałam, że aż duża się urodziła. Nie, no spoko. Co się dzieje? W ogóle zwierzątka, co się dzieje? Potrzebuję... Aha. Uuu, 3 jajuszka. Dlaczego te zwierzęta w ogóle ode mnie uciekają? Nie, dobra, miałam tylko takie dziwne wrażenie miałam akurat. Ale okej, mamy świnki, czyli jeszcze brakuje nam owieczek. Brakuje nam owieczek. Z tym, że owiec nie kojarzę, żebym widziała. Może coś widziałam, może gdzieś w tamtym kierunku. Ja w ogóle mam koordynatę domu. Nether Portal, świetnie. To są chyba koordynaty domu. No dobra, no to słuchajcie, idziemy. Idziemy szukać owieczek jeszcze. Tak się rozejrzymy na razie po okolicy, bo wiecie, gdzieś tutaj kiedyś chodziły te dupki, nie? A ile tu jest świń, Boże. No ale dobrze, co nasze świnie, to nasze. Najważniejsze, żeby te dupki sobie w ogóle poszły i już tak nie wracały. Ale te owce by się jeszcze przydały. Kurde, ale to byłby majster. Tak jakbyśmy mieli owce, co tutaj jest? Uuu. Patrzcie, kto by się spodziewał. Dobra, tutaj już nic nie ma. Ale żelazo, skoro już tak na wierzchu leży i czeka, to dlaczego miałabym go nie zebrać? Nie wiem. Taki miszmasz dzisiaj, nie? Taki odcinek miszmaszowy. Trochę zwierząt, trochę cave'ów, trochę...
Innych rzeczy? No to już będzie chyba wyjście. Albo i nie. Ogólnie słyszę lawę. Ale może gdzieś po prostu jakieś randomowe źródełko. Świetnie. No dobra, to teraz muszę się jakoś stąd wydostać. Wiedziałam, że wejść będzie łatwo, a gorzej będzie z wyjściem, nie? O, bardzo gorzej z wyjściem. Dobra, tędy sobie wyjdziemy, tędy wyszliśmy, tędy wyjdziemy. Słuchajcie, trzeba będzie uciekać do domu, bo robi się powoli noc. Tylko teraz pytanie, w którą stronę jest dom? Dobra, tam jest dom. A po owieczki pójdziemy sobie następnego dnia, bo dzisiaj nie chciałabym już nigdzie, że tak powiem, się zapuszczać, bo kurczę, ale no niepewna sytuacja. Już powoli się robi ciemno. Będzie tu pełno mobów zaraz. Szkoda, że szkielety będę musiała stegować, ale słuchajcie, może poczekamy chwilę, aż one się porespią. Taką, wiecie, dosłownie chwilę, chwilę. One się porespią, przyjdzie dzień i one zaczną płonąć. Jak zaczną płonąć, no to będzie już fajnie. <laughs> Jakie słodkie, małe, różowe. Chodźcie, zrobię wam miniaturkę, co? No i super. Ładne, ładne. Ładne świniaczki. Dobra, czy te dupki się już respią? Wiecie, jakby się zrespiło chociaż ich trochę i byśmy pozbierali z nich lód, albo po prostu, wiecie, byłyby na hita i cokolwiek moglibyśmy sobie przydziałać takiego mało stresującego, jak na 20 odcinek, żeby nie było, że w 20 odcinku zginęłam. No to wtedy byłoby fajnie. Tylko, o, już jest pajączek, widzę. Jest szkielet, wow, ale ty masz spodenki. Fiu, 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 fiu. Ej, w ogóle rozbolała mnie w tym momencie głowa, nie? O, jajuszko? No, jak zawsze oczywiście nie ma jajuszek dla mnie. O, i pan pajączek, dobra. Boże, myślałam, że te latające się zrobiły. O Boże, nie. <laughs> No way! Nie ma mowy, nie chcę ich. One są, o Boże, one są takie straszne i w ogóle. O, dobra. Już panowie płoną. Już ci panowie płoną. Enderman się zrespił, nie fajnie. Aha, tak, jasne. Cs, żadnej strzały nie rzucił, cwaniaczek. Boże, myślałam, że pająk chce mnie zaatakować, nie? <laughs> Dobra. Myślałam naprawdę, że mnie chce zaatakować, ale jednak nie. No i co? Nie dość, że jeden szkielet to jeszcze nic nie rzucił. Nic nie zostawił po sobie. Świetnie, ale są dwa endermany, z którymi nie chcę walczyć. O, nie, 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 nie. Nie ma, moi drodzy, opcji, żebym ja z endermanami walczyła. Na razie i tak mi nie są potrzebne oczy kresu, znaczy te w sensie enderperły, żeby zrobić na oczy kresu, no ale mimo wszystko jednak jakoś tak nie byłabym przekonana co do tego, że naprawdę chcę z nimi walczyć. Jakoś tak może nie do końca. Kurde, strasznie mi, słuchajcie, gorąco w tych włosach. Znaczy, strasznie, strasznie mi gorąco. Wow, jaka polana. Ulala. Co nie zmienia faktu, że no nadal jest 30 stopni i mam nadzieję, że taka pogoda się utrzyma do mojego urlopu. Słuchajcie, jeszcze kilka dni, jeszcze kilka dni. Wyjeżdżam z soboty na niedzielę. Wracam po tygodniu i później mam jeszcze tydzień w domu. No tak jakby w domu, tak? Bo nie zamierzam siedzieć w domu. Ale tak jakby w domu i tak nie miałabym możliwości nagrywania odcinków, bo nie będę sama. A jakoś tak troszeczkę się wstydzę nagrywać, jak mam kogoś za drzwiami na przykład. A pamiętajcie, że tutaj mam przesuwane drzwi i one wcale nie wygłuszają i to wszystko mimo wszystko słychać, tak? Więc to jest bardzo zły pomysł. Tylko że tutaj nie ma żadnych owiec. No i wracając do tematu, no to 2 tygodnie takiej spoko laby, po 2 tygodniach, czyli to będzie... Wracam 31 wracam do pracy, więc myślę, że od 1 września możemy już spokojnie zacząć normalne nagrywanie, tak? To jak to miało do tej pory miejsce, codziennie jakiś odcinek. Teraz wiem, przez 2 dni nie było odcinka, ale po prostu nie miałam czasu, żeby cokolwiek nagrać, także no sorki, no. A dzisiaj już porobiłam pranie, już powoli się pakuję i w ogóle, Boże, jaka jestem szczęśliwa. Człowiek zapiernicza cały rok tylko po to, żeby na tydzień pojechać nad morze, nie? To jest smutne z jednej strony i wesołe z drugiej strony owca! I smutne i wesołe z drugiej strony, bo mamy owce. Proszę bardzo, panie owieczki, zapraszam. Tylko teraz pytanie, bo nie wiem, gdzie jest dom, ale chyba gdzieś w tamtym kierunku. Dobra. Zabieram wszystkie. Złapię wszystkie. Złapię wszystkie. Gdzieś tam jest dom, nie? Tak mi się kojarzy. O Jezus, one tak wolno chodzą. Halo? Dobra, okej. Idziemy, idziemy. Zapraszam panie <laughs> na posiłek. Jezu! Słyszałam tego małego dupka, nie? No i słyszę go nadal.
I kurczaki. No, idą? Idą. Dobrze. Przez czarny las wolałabym ich nie prowadzić, bo to się może źle skończyć. Chodźcie, chodźcie. Słuchajcie, nie muszą wszystkie cztery dojść, tak? Ale no, gdyby tak dwie chociaż doszły, to już by było wystarczająco. No, chodźcie, zapraszam, zapraszam. O, blisko, świetnie. Zapraszam, dziewczynki. Idziemy na imprezę, co? Odwalone jesteście, jak fiu, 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 futra macie. To znaczy, że bogate jak futra. <laughs> Idziemy, dziołchy, na imprezę. Co wy na to? Gotowe na szaleńczą zabawę? Będziemy się bawić. Chodźcie, chodźcie. Idziemy, idziemy. Nie ma czasu, żeby nie iść, no. Impreza czeka. A wiecie, to nie jest takie hop siup, nie? Chodźcie, chodźcie. Przez wodę? Nie, przez wodę lepiej może nie. Może lepiej niech... A, dobra, chciałam powiedzieć, że to jakiś dziwny dźwięk, a to po prostu dźwięk ula. Ta, nie jestem przyzwyczajona do tych nowych dźwięków i jeszcze nie instalowałam tej najnowszej wersji, jakby ktoś pytał. Bo, znaczy instalowałam, ale nie mogłam <laughs> zainstalować Optifine'a, bo coś mi nie pykło i stwierdziłam, że na razie nie będę zmieniać wersji, ale kiedyś zmienimy tą wersję na najnowszą. Ewentualnie może się okazać tak, że za dwa odcinki zginę i zrobimy nowego hardcora albo jakąś w ogóle normalną serię na tej najnowszej wersji, także nie krzyczcie, że nie gram na najnowszej wersji, skoro, o Jezus. Skoro, no. I co? I wszystkie teraz może zginą? Jedna, druga, a pani? Dobra, idzie, idzie, idzie. Chodź, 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 tylko nie wypuść świniaka. Tylko mi nie wypuść świniaka, nie? Krowa. Pani krowo, proszę się odsunąć od bramy. Dobra, świniak, żyj sobie. Nie. Oj, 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 dobra, nie przeskoczę. No. No patrzcie, no. Dobra. Już myślałam, że coś się stanie. Dobra, gdzie są te owieczki? To są owieczki. Dzień dobry, panie owieczki. Chyba mam dwie, nie? Jedna, druga. Boże, teraz cokolwiek wyciągnę z ekwipunku, to i tak wszystko leci, nie? O, jajuszka, super. No, tak się zastanawiam już naprawdę nad tymi zagrodami dla tych zwierząt, ale No chyba to nadal tak nie ma sensu. I 3 jajka i poszły wszystkie. Świetnie. Ale te grzybki mi się podobają. Są naprawdę fajne. Może te słuchawki są tak straszne. O, tak strasznie się słychać wszystko cokolwiek w tych uszach, że to jest no nie poezja, no beznadziejna sytuacja. I to taka naprawdę beznadziejna. <laughs> Wy wiecie, że ja specjalnie siedzę tutaj w zagrodzie, żeby nigdzie nie wychodzić, żeby nie zginąć, prawda? Tutaj niby gadam jakieś głupoty, tutaj niby po krówki, po świerszcze, po jakieś owce i te inne, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby jak najdalej nie odchodzić, żeby nie zginąć, nie? To jest odcinek przemyślany tylko po to, żeby wygrać zakład, żeby przeżyć 20 odcinek. A zaraz zobaczymy, poczekajcie, który mamy dzień? 32. Mamy 32 dzień, 20 odcinek, także nie jest, słuchajcie, źle. Wcale nie jest tak źle. Myślałam, że będzie gorzej. Myślałam, że w ogóle nie dożyję tego 20 odcinka. Ale skoro już mi tak dobrze idzie, to dlaczego miałabym przerwać tą dobrą passę? To co, kolejny zakładzik? Słuchajcie, kolejny zakładzik to 50... Boże, do 30 na przykład odcinka? Albo do, nie, do 40 dnia to mamy akurat już zakład. Ale naprawdę może do tego 30 odcinka jakby dało radę? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem. Py, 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 py. Nie wiem. Ło, matko, 19 minut. Dobra, słuchajcie. Sprowadziłam zwierzątka, dwa nowe. Nie wiem po co. Tylko po to, żeby były, żeby zapełnić czymś odcinek chyba. 20 odcinek wygrałam. Rozmnożymy troszeczkę kurczaczków może, co? Panie kurczaku, panie, pan i pani. Czy ten pan i pani są sobie za co? Co robią kury? Gdaczą. Czy ten pan i pani są w sobie zagdakani? <laughs> O Jezu. Dobra, słuchajcie, nie, bo już wyczuwam, że coś mi zaczyna odbijać. Na dzisiaj będzie to tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to oczywiście łapeczka w górę, a my słyszymy się niedługo w kolejnym odcinku. I do usłyszenia i cześć!